Siema, siema, siemano, Americano TV z tej strony. Tutaj oglądanie na ekranie, zobaczcie, siemka, tutaj daję wam lajka i pamiętajcie, subskrybujcie Americano, ale dobra, przechodzę do odcinka, dobra, zobaczcie, tutaj piękny kalendarzyk z Grond Keramik, tutaj o, takie januar, <laughs> februar, marc, no i tak dalej, no dobra, ale bez śmiechu, przechodząc. Myślę, że fajny kalendarz z 92 roku, bardzo mi się podoba. Znalazłem go, <laughs> no po prostu znalazłem go na giełdzie, w Koszalinie. A dlaczego się śmieję? Po prostu uważam, że jestem zaszokowany, że takie rzeczy się dzieją w Koszalinie. Że możemy znaleźć takie cacyki, takie kalendarze, ale dobra, no, pomijając to,